Dzień dobry, dobry wieczór właściwie. Witamy w Układzie Sił na świecie w sprawie komentarza czy wypowiedzi prezydenta Francji Emmanuela Macron, który dotyczył Europy Wschodniej i bardzo, można powiedzieć, oburzył, pobudził polską um, opinię społeczną, polityczną. I ze mną jest dzisiaj Marcin Giełzak z, projekt, z Fundacji Ambitna Polska, projekt Konsens, ekspert do spraw Francji, z którym chciałem porozmawiać, co tak naprawdę prezydent Macron powiedział, jaki to ma kontekst, czy to ma szerszy w ogóle kontekst, czy to jest rzeczywiście to, co już usłyszeliśmy kiedyś od lidera Francji, prezydenta Chiraca, że Polska straciła okazję, żeby milczeć.
Dobry wieczór Państwu i, i cześć Janku, dziękuję za zaproszenie.
Cześć.
E, zacznę od ogólnej uwagi. E, nie ukrywam, że ja kiedyś uczyniłem śluby w katedrze, że nigdy nie zgodzę się przyjść komentować wypowiedzi polityków, bo sam od zawsze powtarzam, że politycy nie otwierają ust po to, żeby nam przekazać to, co myślą, tylko po to, żeby ukryć to, co myślą i że komentować, jeśli już należy, fakty. Ale biorąc pod uwagę, jak ogromne emocje wzbudziła ta wypowiedź Macrona, czy ten kilkudziesięciosekundowy fragment dłuższej wypowiedzi, pomyślałem, że może to i dobrze, że to się stało, bo daje nam to właśnie sposobność ku temu, żeby fakty przypomnieć. Więc pozwolisz, że najpierw się odniosę do samej wypowiedzi, a potem spróbujemy zrobić to, o co apelowałeś, czyli zarysować szersze tło.
Dobrze, zanim właśnie, zanim to szersze tło, to bardzo by mi zależało na tym, żeby, żebyśmy powiedzieli, co on dokładnie powiedział, bo ja mam wrażenie, że też tutaj mamy do czynienia z pewnymi interpretacjami, nie tylko, nie tylko z samym kontekstem jego wypowiedzi, ale w ogóle co on powiedział tak naprawdę.
Tak, więc Macron w ramach dłuższej wypowiedzi, którą kierował do francuskich ambasadorów, gdzie jednym z tematów obok Afryki, suwerenności energetycznej, relacjami ze Stanami Zjednoczonymi, et cetera była polityka Francji vis-a-vis wojny na Ukrainie, powiedział, że niniejszym wykłada cele francuskiej dyplomacji. I powiedział na początek: naszym celem jest wspierać Ukrainę w dalszym ciągu poprzez wysyłanie jej pieniędzy, pomocy humanitarnej oraz broni, tą broń podkreślił szczególnie mocno, w taki sposób, żeby mogła stawić czoła agresji oraz obronić swoje terytorium. Następnie powiedział, że nie wolno pozwolić, aby Rosja wygrała tą wojnę militarnie i za zwycięstwo militarne Rosji uważał również oderwanie części Ukrainy, ponieważ oznaczałoby to klęskę naszych wartości i klęskę prawa i porządku międzynarodowego. I po powiedzeniu tego wszystkiego Z-, zbliżamy się do clou, e, napięcie rośnie, powiedział, e, że nie możemy ani e, iść śladem, e, i tu pada to kluczowe, le plus va-t-en-guerre, co przetłumaczono podżegaczy wojennych. Powiem szczerze, ja bym tego w życiu tak nie przełożył. Rozmawiałem z jednym znajomym Francuzem i, e, i też mi jako native speaker przyznał rację, że tutaj należałoby raczej powiedzieć najbardziej jastrzębich w rozumieniu angielskiego słowa hawkish. Czyli nie możemy iść śladem, czy nie możemy iść wedle rozwiązań proponowanych przez tych najbardziej jastrzębich, które mogłyby doprowadzić do rozszerzenia się konfliktu, w domyśle na inne kraje, oraz całkowitego zerwania komunikacji w domyśle z Rosją, jak i nie możemy się zgodzić na to, żeby wybrane kraje na wschodniej flance NATO musiały działać samemu.
No właśnie, bo to, co powiedziałeś os- ostatnie, też mocno bardzo zirytowało część komentariatu, to znaczy, że to, że on powiedział, żeby te kraje nie działały same, to nie oznaczało tego, że należy je wesprzeć, tylko jakby nadać im kierunek, zdominować, yy, pokierować nimi, czyli to było takie bardziej odebrane jako, no Francja znowuż próbuje tutaj tą Europą Wschodnią w jakiś sposób sterować.
Tak, aczkolwiek pamiętajmy, że w tej wypowiedzi nie padło to, co znalazło się we wszystkich parafrazach, czyli Polska i Republiki Bałtyckie. Tam w ogóle słowo Polska nie pada, ani sformułowanie Republiki Bałtyckie. To już zostało dopisane. I jeżeli mówi ani jedno, ani drugie, musimy wykluczyć dwie skrajności, no to ewidentnie jedną skrajnością jest, jest być jastrzębim i iść do przodu, a drugą skrajnością w takim wypadku byłoby być totalnie ustępliwym, biernym i pozostawić ich samym sobie. Zresztą ten wątek pozostawienia samemu sobie tam jeszcze wraca. Kiedy on mówi, że jedynym zakończeniem tej wojny, które dla nas byłoby akceptowalne, jest takie, które zarazem będzie akceptowalne dla Ukrainy. A zatem albo militarne zwycięstwo Ukrainy, i to pada, albo wynegocjowany pokój na warunkach, których Ukraina będzie chciała i które będą lepsze aniżeli te, które by dostała, gdyby była pozostawiona sama sobie. Więc w kontekście ta wypowiedź jednak brzmi inaczej. Ona też brzmi inaczej w kontekście tego, co Macron mówi wcześniej i później na temat Rosji. To znaczy, mówi, że należy zwalczać rosyjskie wpływy w Afryce, że należy przeciwdziałać rosyjskiej dezinformacji, która oczernia jego kraj w oczach swoich dawnych kolonii i potencjalnych partnerów. Mówi, że należy rugować rosyjskie wpływy w zachodniej, w zachodnich Bałkanach, w których obecnie Unia Europejska nie ma realnych narzędzi polityki, no i w ten sposób też sprzedaje swoją wizję owej odziedziczonej po François Mitterrandzie idei europejskiej wspólnoty politycznej, do której można byłoby wszystkie te narody zachodniobałkańskie zaprosić. A zatem bardzo trudno jest, wszystko to zbierając razem, określić to jako przemówienie w duchu prorosyjskim. I rozmawiamy akurat w ciekawym momencie, bo ledwo co przed, przed rozmową na linii my dwaj odbyła się przecież rozmowa Emmanuel Macron, Wołodymyr Zełenski. Zełenski powiedział, że rozmawiali prawie dwie godziny, a głównym tematem tej rozmowy było kontynuowanie francuskiego wsparcia militarnego, wysyłania broni na Ukrainę i dopiero co Macron zabrał głos w sprawie tego, że Wielka Brytania będzie miała nową panią premier i powiedział, że to, co się liczy w relacjach między nami, to nasze wspólne wartości, to to, że razem jesteśmy po stronie Ukrainy, to to, że razem chcemy Europy niezależnej energetycznie od Rosji, a reszta to bicie piany.
Ale widzisz, to też dzieje się pomiędzy takimi dwoma momentami dla, ważnymi dla relacji polsko-francuskich. To znaczy mamy wizytę premiera, mieliśmy wizytę premiera Morawieckiego we Francji, która była okrzyknięta jakimś tam w miarę sukcesem, czyli zbudowaniem, powrotem do, do relacji, które były dość napięte wcześniej. I z drugiej strony mamy zaraz wizytę prezydenta Polski w Afryce, w krajach, które należą do, czy częściowo do, do tej sfery um, frankofońskiej, tak? Czyli, czyli do tej sfery, sfery francuskich wpływów, która prawdopodobnie też odbywała, żeby miała jakiś sens, musi się odbywać w porozumieniu z Francją. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy jakby podgrzewając w tej chwili te emocje, sami sobie nie strzelamy w stopę w tym momencie? A może, a może jest też tak, jeszcze rzucę tutaj jeszcze jedną rzecz, że my po prostu inaczej niż Francja patrzymy na tą sprawę wojny na Ukrainie. Dla nas to jest jakaś kwestia być albo nie być, takiej walki no dość, nazwijmy to, dramatycznej na śmierć i życie i naszego przyszłego bezpieczeństwa. Dla Francji to to jednak nie jest.
Tu są, tu są dwie rzeczy. Tak, uważam, że nasz komentariat angażuje się w Don Quixoterię polegającą na tym, że istotnie walczy z wiatrakami, znaczy walczy z Francją ze wszystkich niewłaściwych powodów i krytykuje Francję tam, gdzie nie należy jej krytykować, bo nic takiego strasznego nie robi. Tylko problem polega na tym, że za tym wiatrakiem kryje się prawdziwy smok. To znaczy my naprawdę mamy spory niebanalne, czy wręcz egzystencjalne z Francją, o których możemy zaraz sobie parę słów powiedzieć. I zamiast szukać recept dla problemów, które francuska polityka dla nas tworzy, a przepraszam, zacytuję samego siebie, ale ja to piszę od dwa tysiące siedemnastego roku. Jeżeli Unia Europejska kiedykolwiek się rozpadnie, to nie przez Polskę czy Węgry, tylko przez Francję.
Analogicznie Francja, i to też Macron powiedział na tym spotkaniu z ambasadorami, łudząco przypomina mi w swoim zachowaniu na arenie międzynarodowej Turcję. Znaczy Francja i Turcja tak bardzo się nie lubią, bo są do siebie tak bardzo podobne. Czyli Macron powiedział, że Francja nie godzi się na logikę bloków. Francja może mieć sojuszników i może mieć przyjaciół, ale nie akceptuje zwierzchników i nie będzie niczyim wasalem. Użył tego słowa wasal w odniesieniu do swojej relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Nie zgodzimy się być wasalem. Więc Francja, będąc krajem NATO, jednocześnie rezerwuje sobie prawo do tego, tak jak Turcja, że może rozmawiać z każdym i że ma prawo forować własne interesy, nie oglądając się na pozostałych. I jeśli pomaga Ukrainie, to pomaga z własnej woli, a nie dlatego, że wszyscy to robią, czy że Waszyngton każe.
Ale
A jeśli ma sprzeczne interesy z Waszyngtonem czy z Unią Europejską, to trudno. I teraz dlaczego ja ostrzegam, i tu widzę prawdziwego smoka, że to może być groźne? Dlatego, bo Macron myśli w kategoriach bardzo tradycyjnych. Myśli w kategoriach koncertu mocarstw. Czyli z jego punktu widzenia niewiele się zmieniło od Kongresu Wiedeńskiego. Są mocarstwa, mocarstwa mają swoje strefy wpływów, muszą między sobą wynegocjować jakąś formę równowagi europejskiej i światowej, a najpewniejszym sposobem osiągnięcia tego jest poszanowanie wzajemne stref wpływów i wzajemnych interesów. I stąd jest już relatywnie niedaleko do tego, co próbował zrobić w toku resetu z Rosją w roku siedemnastym, czyli teraz mówię o tym, jak ja to odbieram. My nie będziemy się mieszać w waszą strefę wpływów, która jest we wschodniej Europie i damy wam mniej więcej wolną rękę na Ukrainie. Ale wy w zamian za to musicie dać nam wolną rękę i nie mieszać się w politykę zachodniej Afryki, w politykę Magrebu i wszystkich tych krajów, które odbieramy jako francuską strefę wpływów. Jako że wy wchodzicie nam w paradę w Mali, czy wchodzicie nam w paradę w Republice Środkowej Afryki, to my będziemy wysyłać dwa miliardy euro Ukrainie, będziemy jej wysyłać Cezary, będziemy wysyłać Żandarmerię Narodową, żeby zabezpieczała dowody waszych zbrodni wojennych. A Rosjanie na to odpowiadają, no, jako że wy się zaangażowaliście na Ukrainie, to my powiemy w Mali, że wy popełniliście zbrodnie wojenne. Sami je zresztą popełnili, próbowali je przypisać Francuzom, zostali tylko złapani przez francuskiego drona.
tak.
Czy my będziemy wzmacniać rządy, które są wam przeciwne? I teraz może dojść do momentu, w którym obydwie strony stwierdzą, pośmiali my się, powygłupiali, no a teraz czas na jakąś formę entente cordiale.
No ale teraz powiedz, no, bo ty praktycznie, jeżeli nie, to wyprowadź mnie z błędu, czy ty nie zaprzeczyłeś samemu sobie w tej chwili, bo te wszystkie obawy, które dzisiaj w Polsce komentowano po wypowiedzi prezydenta Macrona, to są właśnie obawy o to, że Francja albo właśnie dogada się jakoś z Rosją, przehandluje nas, nasze interesy za interesy w, w Afryce, A jednocześnie jesteś krytyczny wobec takiego sposobu komentowania tej ostatniej wypowiedzi.
Owszem, bo powiem ci dlaczego. Bo ja stoję na gruncie faktów. Pozwalam sobie drogą pewnej ekstrapolacji zaryzykować pewne hipotezy i nawet na zapas się martwić i powiedzieć, no miejmy na względzie to, że Francuzi mogą zrobić jedno albo drugie, ale wyraźnie odróżniam sferę interpretacji od sfery faktów, co w Polsce nie jest normą. W Polsce komentariat pisze i wypowiada się zgodnie z doktryną o Francji albo źle, albo wcale. Więc mamy na przykład sprawę dostarczania broni na Ukrainę, która według mnie jest doskonałym probierzem tego problemu. Otóż ja jestem krytyczny wobec francuskiej polityki, ale ja nie mówię, że Francja nie dostarcza Ukrainie broni. Bo ja wiem doskonale, że to, co zdominowało polską dyskusję, czyli tabelki i infografiki uznawanego za nieomylny niemieckiego Instytutu Kilońskiego, kompilowane są w taki sposób, że oni dosłownie kwantyfikują to, jak ludzie rozmawiają o rozmawianiu. Czyli mówią, robimy biały wywiad, czytamy prasę. Macron w trakcie konferencji prasowej albo w toku wywiadu powiedział, wysłaliśmy Cezary, wysłaliśmy Milany. O innych rzeczach nie będę mówił, bo Francja trzyma się tego bardzo uporczywie, że nie chce informować o tym, jaką broń wysyła na Ukrainę. Możemy zaraz pospekulować, dlaczego tak robi. No więc co robi Instytut Kiloński? Mówi tak, ile kosztuje taki jeden Cezar? A ile kosztuje amunicja do niego? A ile kosztuje taki Milan? A ile wysłali? No to powiedzmy circa co? sto sześćdziesiąt milionów będzie mniej więcej tej pomocy i to jest ta metodyka. A równolegle w prawdziwym świecie mamy przecieki prasowe, mamy czasami zdjęcia i filmy wrzucane przez Ukraińców na media społecznościowe, gdzie oprócz tego słyszymy, że Francuzi wysłali pociski Javelin, że wysłali pociski przeciwlotnicze Mistral, że wysłali miny przeciwczołgowe. Są filmiki, na których są wysadzone w powietrze rosyjskie czołgi. Drony, granaty. Wiemy przecież, New York Times o tym napisał, więc to żadna wielka tajemnica, że francuskie siły specjalne i komandosi są na Ukrainie. Wiemy doskonale, że francuska żandarmeria narodowa jest tam, czyli Francja jest jedynym krajem, która formalnie ma część swoich sił zbrojnych na terenie Ukrainy. Wiemy, że francuskie satelity Helios dwa i Pleiade dostarczają Ukrainie zwiadu. Wiemy, że wysłała Francja Ukrainie osiemset ton pomocy humanitarnej i można by tak jeszcze wymieniać naprawdę długo, a o ile rzeczach nie wiemy. Jednocześnie sami Ukraińcy bez przerwy podkreślają, że z tej pomocy francuskiej są zadowoleni.
I minister spraw zagranicznych Ukrainy mówił najróżniejsze rodzaje francuskiej broni, żeby nie wierzyć w enuncjacje medialne, że tej pomocy nie ma. W sprawie sławnego dzwonienia do Putina ambasador ukraiński w Paryżu powiedział tak, na naszą prośbę w porozumieniu z nami. To Ukraińcy mówią, że Macron dla nich jest jak, to jest porównanie użyte przez ambasadora. Macron jest jak negocjator, który rozmawia z szaleńcem, który wziął zakładników. Powiedział też, to nie są miłe rozmowy. I z fragmentów, które zostały przez Francuzów upublicznione, no faktycznie nie są. Jak na przykład Macron mówi do Putina, kiedy ten mówi, że jego prawnicy mają ekspertyzy, że Ukraina naruszała porozumienia mińskie, a Macron mówi, nie wiem, gdzie twoi prawnicy uczyli się prawa. Um, I e, wszystko to układa się no, w dość dramatycznie inny obrazek niż ten, który nam do tej pory serwowano. E, Czasami jest to zwykła dezinformacja. Na przykład wszystkie media obiegła informacja, że Macron mówił, że Ukraina powinna oddać część terytorium Rosji. Mimo że przy absolutnie każdej okazji mówi coś idealnie odwrotnego. A skąd to się wzięło? Bo Zełenski udzielał wywiadu włoskiej telewizji. Pojawiła się jego włoska transkrypcja, w której Zełenski mówi, że Rosjanie bardzo liczyli na sukces, za sukces odebraliby przynajmniej urwanie części kawałka ukraińskiego terytorium i on bardzo na to naciskał. I owo on w prasie brytyjskiej przetłumaczono jako Macron. Mimo że rozmawiałem z Włochem, który mi powiedział, nie, to ewidentnie odnosi się do ostatniego nazwiska użytego w poprzednim zdaniu, czyli Putin. No tylko co z tego, no zanim prawda zawiązała buty, kłamstwo obiegło już pół świata.
Czyli bawimy się w takie lost in the translation yy, cały czas.
Rozmawiamy o rozmawianiu i bawimy się słowami, tak?
I
Więc,
natomiast wiesz co, wspomniałeś tutaj jeszcze o innym kraju NATO, o Turcji. O nim wspominał też Macron, który wyraźnie zarzucił też, jeżeli jakby odpowiedział na te zarzuty o jego rozmowy z Rosją, czy tylko Turcja ma być tym jednym krajem, który ma rozmawiać z Rosją, no a przecież
znaczy powiedział mocniej, kto chciałby, żeby Turcja była tym jedynym krajem, który może rozmawiać z Rosją?
dokładnie. I no jakoś my inaczej w Polsce podchodzimy do tego, że Turcja rozmawia z Rosją. Dla nas Erdogan to jest mistrz geopolityki, balansowania, rozmawiania. Te rozmowy są według nas potrzebne. Rozmowy Erdogana przynoszą jakiś skutek. Na rozmowy Macrona patrzymy jak na jakąś formę uległości bądź zdrady Europy. Skąd to takie odmienne podejście, mimo że tak naprawdę panowie, no nie chciałbym powiedzieć, że robią dokładnie to samo, ale podobnie funkcjonują. To zresztą też mówię, że to są podobne kraje w funkcjonowaniu, tak? Jeśli chodzi o tą własną niezależność w budowaniu relacji międzynarodowych.
To już są czyste emocje.
W, w Polsce antyfrancuskie postawy są czymś zupełnie normalnym, to znaczy ja się spotkałem z tym naprawdę wielokrotnie i w mediach społecznościowych, i na różnych konferencjach, że podając po prostu fakty na temat Francji, słyszy się, że a no tak, bo pan jest frankofilem i ten, ten frankofil brzmi jak coś aberracyjnego, tak jak pedofil albo. E, no co ja mówię, tak, no to jeśli przyjmiemy def- taką definicję, to frankofil jest to człowiek, który nie kłamie na, na temat Francji. Nawet jeśli ją bardzo krytykuje, ale nie, musi pójść dalej. E, musi się wyraźnie odciąć. Natomiast w przypadku Turcji jest odwrotnie. To znaczy domyślna jest postawa życzliwości i sympatii wobec Turcji, a jeśli pojawiają się w przestrzeni medialnej fakty i doniesienia o faktach, które stawiałyby Turcję w złym świetle, no to pierwszym odruchem jest niewiara, jest zaprzeczenie. I żeby dać konkretny przykład, Francja po prostu wysyła broń Ukrainie. Dała jej jedną czwartą swoich armatohaubic samobieżnych. Turcja sprzedaje. I jak Turcja jednego drona Ukrainie podarowała, to w Polsce ludzie byli gotowi rzucać się przypadkowo spotkanym Turkom na ulicy na szyję. Francja, jakie tam chcecie embarga na Rosję, narzucamy, nie ma problemu. Zajmujemy jachty Rosjan, zajmujemy ich wille na, na Lazurowym Wybrzeżu. Turcja, żadnych sankcji w ogóle nie ma mowy. Mało tego, my będziemy od Rosjan spokojnie kupować ropę naftową. Jeden dzień tureckich zakupów w Rosji jest więcej wart niż ten dron, na którego zrobiliśmy zrzutkę. I jeszcze dalej Turcja, Turcja jeszcze pomaga, o ile francuskie firmy się wycofują w różnym tempie i tak dalej, ale to tak jak amerykańskie, jak brytyjskie. To tyle Turcja mówi, nie ma żadnego wycofywania się, mało tego, my jeszcze pomożemy zachodnim firmom via Turcja robić interesy z Rosjanami. No i ostatnia rzecz. Ja nie jestem ekspertem w sprawie Turcji, ale słyszałem od ludzi, którzy są, że rola Turcji w operacji Śluza, rola Turcji w pchnięciu zmilitaryzowanej fali uchodźczej ku naszym granicom była jak najbardziej złowroga. I że Turcja widziała w tym swój interes, między innymi, żeby wypchnąć Kurdów i niechciane mniejszości, żeby mieć tą broń, którą może wycelować w głowę Europy. No czyli Turcja by partnerowała w wojnie hybrydowej przeciwko Polsce i nadal ma dobrą prasę. Więc tak, jeżeli Macron rozmawia z Putinem i nawet załóżmy, że rozmawia z nim z powodów cynicznych, bo chcą się dogadać a propos Afryki, to to jest appeasement. Natomiast jak Erdoğan rozmawia z Putinem, to jest graczem. No, trzeba się zdecydować.
A wychodząc poza ten taki nasz tutaj światek dyskusji i nasze perspektywy oceny, to jaką rolę dla Francji zarysował Macron przed swoimi ambasadorami? Co takiego, czym ta Francja za kolejnej kadencji Macrona ma być, jakie cele stawia przed tym państwem, bo może to jest ciekawsze.
Mhm.
Najkrócej mówiąc, to co się we Francji nazywa puissance d'équilibre, czyli, czyli mocarstwo wprowadzające równowagę, mocarstwo równoważące. Czyli Francja zdaje sobie sprawę, że nie jest już Francją Ludwika czternastego czy Napoleona, czy nawet Ludwika Filipa i nie jest w stanie być, jak to kiedyś mówiono, Chinami Europy, najludniejszym, najsilniejszym krajem, który będzie dyktował warunki. Jest średnim krajem o średnim potencjale, który jednak wykorzystując siłę swojej armii, swojej gospodarki i sojusze rozproszone po całym świecie, jest w stanie poprzez, znowu cytat z Macrona, skuteczny multilateralizm wygrywać swoje sprawy i stawiać na swoim. Czyli Francja po pierwsze chce fundamentalnie obronić swoją suwerenność i nie być zależna od nikogo. Chce, to oznacza również suwerenność cyfrową, to oznacza również suwerenność energetyczną i tak dalej. Po drugie, Francja chce obronić, mówiąc wprost, swoją strefę wpływów, czyli przede wszystkim w zachodniej Afryce nie chce ustępować tam Rosji ani Chinom, które bardzo chętnie by się tam zainstalowały, a w północnej Afryce ma swoje spory z Turcją. W Turcji powstała koalicja, w której po jednej stronie była Francja z Rosją, ale po drugiej stronie była Turcja. Francja potrzebuje też analogicznej budowy sojuszy na Indo-Pacyfiku, ponieważ czuje się zagrożona przez Chiny.
W Libii.
Pamiętajmy, Francja to nie jest wyłącznie ten taki pas ziemi, tak zwany przesmyk francuski między Hiszpanią a Niemcami. Najdłuższą granicę lądową Francja ma z Brazylią. Francja leży na kilku kontynentach. Dwa miliony Francuzów żyją na terenie, no, na, na, na różnych wyspach Indo-Pacyfiku i na przykład na francuską Nową Kaledonię Chińczycy patrzą bardzo łapczywym wzrokiem, bo tam są potężne złoża niklu. Więc poprzez sojusze z Australią, poprzez sojusze z Indiami, Francja musi bronić swoich posiadłości i, i stanu posiadania. I ostatnia rzecz. Kiedyś taki ekspert francuski od Afryki, doradca wielu prezydentów powiedział, Francja jest średnim krajem o średnim potencjale, który dzięki temu, że trzyma rękę na piętnastu krajach w Afryce, może obracać globem. No więc teraz piętnaście krajów w Afryce nie wystarcza, teraz trzeba jeszcze potencjału Unii Europejskiej. Więc dla Francji Unia Europejska to nie ma być coś nadbudowanego nad. Unia Europejska jest narzędziem, którym Francja chce się posługiwać. I we francuskich fantazjach Unia Europejska to jest trochę jak, jak Françafrique. Euro ma być trochę jak frank C F A afrykański, a wspólne europejskie siły zbrojne, o których Francja marzy, to ma być Wielka Legia Cudzoziemska.
Piękne plany, natomiast jeżeli ty <laughs> mówisz o tym znowuż państwie, które ma być takim mocarstwem, które wprowadza równowagę, czyli wracamy tu znowuż do koncertu mocarstw, to jest znowuż pytanie dla Polski, tak? Czy jak my się mamy pozycjonować wobec tej sytuacji, to znaczy co my mamy robić, ponieważ żeby Francja też w jakiś sposób działała, no, na naszą korzyść, no w tym sensie, żeby te relacje też przynosiły nam korzyści, tak? No bo ciężko oczekiwać innego <laughs> państwa, żeby na naszą korzyść działało, tylko żebyśmy w ten sposób osiągali jakieś korzyści poprzez relacje, a z drugiej strony nie dali się w jakikolwiek...
Nie, dlaczego Roman, Roman Dmowski powiedział, że polską specjalnością jest zanoszenie skarg przed nieistniejące trybunały.
<laughs> Okej, dobra. To odejdźmy od tej specjalności. Natomiast zapytajmy się, no, co możemy robić, żeby na przykład też nie zostać wystawieni do wiatru. Właśnie te, te, te obawy, które są, które sam wyraziłeś tutaj wobec koncertu mocarstw Rosji i dogadywania się o Afrykę, a jednak nasze interesy żywotne na wschodzie.
Trzy słowa quid pro quo. Jedyny sposób dla nas na ułożenie sobie relacji z Francją to nie jest sentymentalne rozpamiętywanie w tęczę Franków Orzeł Biały, Napoleon, Chopin i Maria Skłodowska. Jedyny sposób to jest zidentyfikować, gdzie mamy wspólne interesy i je podżyrować, że tak powiem, krwią i pieniędzmi. To znaczy, spójrzmy na naszych przyjaciół i sojuszników z Estonii i z Rumunii, którzy mają znakomite relacje z Francją. Dlaczego? Dlatego, bo Rumunia jest gotowa wysłać swoich żołnierzy do Afryki w ramach operacji Barkhane, gdzie Francja zostanie na najbliższe tysiąc lat prawdopodobnie i, i Francja się z Afryką nie rozstanie, zawsze będzie tam potrzebować pomocy i szuka sojuszników. Ktoś, kto jest w stanie dać żołnierzy, dać sprzęt, zawsze będzie dla niej wartościowy pod tym względem.
No to był mocno krytykowany w Polsce pomysł, żeby brać udział w, w misji w Mali, bo jakie my tam mamy interesy? Tak, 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 taka była.
Tam nie mamy żadnych. Tak, tam nie mamy żadnych, tak jak nie mieliśmy żadnych w Iraku. Tylko dla nas nie jest istotne, czy to jest Mali, czy to jest Irak, czy to jest Pernambuco. Dla nas jest istotne, co my bierzemy w zamian, mówiąc zupełnie cynicznie. Saddam Hussein nam nie zagrażał, talibowie w Afganistanie nam nie zagrażali, tak jak nie zagraża nam is, is, Al-Kaida w, w, w Sahelu, czy, czy Armia Islamskiego Magrebu w południowej Algierii.
Tak, ISIS Afryki Zachodniej.
To, co byśmy chcieli, ani też nie zagraża Estonii i Rumunii. To, co oni chcieli w zamian, to francuskich sił zbrojnych na terenie swoich krajów. I dokładnie to dostali. I francuskie samoloty patrolują niebo nad Estonią, nad Polską zresztą też, mało ludzi to wie, francuskie Rafale przecież są. Analogicznie Rumunia ma przecież na swoim terenie francuskich strzelców alpejskich i przypomnę tylko, że jak ich dowódca przebył na miejsce i przemawiał do swoich żołnierzy, to powiedział: nie przyjechaliście tutaj serwować koce uchodźcom, przyjechaliście serwować ołów wrogom Francji. Na razie jest spokój, zobaczymy, co będzie dalej. I to mówi człowiek, który stoi dwadzieścia kilometrów od granicy z Ukrainą. E, więc, e, a Francuzi mają i łodzie podwodne, i bardzo dobre systemy przeciwlotnicze, i kawał naprawdę ciekawego sprzętu, e, więc tutaj mielibyśmy o czym rozmawiać. Jest kwestia uniezależnienia się energetycznego od Rosji. E, Francja już jest niezależna energetycznie od Rosji poprzez swoje afrykańskie i bliskowschodnie ekskolonialne pozostałości, ale także poprzez swoją energię atomową. Jesteśmy tą technologią zainteresowani. Więc tu znowu mamy pole do rozmowy. Kolejna sprawa. Ja bym osobiście był dużym zwolennikiem T G V na linii Kraków-Gdańsk. Bardzo by to nam ułatwiło codzienne życie. I teraz, jak Francuzi tutaj zainwestowaliby potężne pieniądze, mieliby to jakieś instalacje wojskowe, to naprawdę dużo trudniej byłoby potem francuskiej klasie politycznej wchodzić w przepychanki z polskimi politykami, no bo wtedy przychodzą prezesi wielkich koncernów zbrojeniowych czy naftowych i mówią zaraz, zaraz. Ci tutaj to są bardzo dobrzy klienci, nie można z nimi psuć relacji. Zresztą między innymi tak grał Viktor Orban, <laughs> który od Niemców i Francuzów chętnie kupował i dlatego od sankcji zawsze i od hajderyzacji był bezpieczny.
Okej. Dziękuję za te uwagi i bardzo zapraszam Państwa do słuchania naszych kolejnych materiałów Układ Sił na Świecie. Ze mną rozmawiał Marcin Giełzak, Fundacja Ambitna Polska, projekt Konsens. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.